Tutaj też nie ma radaru i tutaj też nie ma radaru. Ojej.
Colony. Buildings.
Ups.
Colony.
Rozwój niestety naukowy się zatrzymał w tym dniu. Trzeba radar zbudować.
Star map. Production.
To z produkcji też ściągniemy jednego behemota i będzie można jeszcze jeden radar zbudować.
Star map. Colony.
No to jest niestety potrzebne. Że bez tego jakby
Star map.
nie popuszczam, że tego nie ma, no. Drips Empire.
Diplomacy.
Jak będziecie chcieli pieniądze, a nie. Zero? Nagle. Co mi się takiego stało, że zero jest? Nie rozumiem. Nie było zera wcale. Jeszcze niedawno.
Star map.
Może podpisali z kimś wojnę przeciwko mnie po prostu, nie? Sojusz. Zawarli. Głupki. To będzie na wasze nieszczęście, tak naprawdę, tylko i wyłącznie.
Equipment.
Nie to, to. I teraz można to załadować. Jeszcze to. Oj. Fighters? Gdzie to jest podane? Max 35, tutaj jest max, o.
Star map.
Dobrze, to atak. No akurat Hostile Fleet leci. <laughs> Czy na Zeusonie jakby co, albo po drodze są jakieś planety, gdzie jest port wojskowy, kosmiczny ten wojskowy?
Colony. Buildings.
Military, tutaj nie ma.
Star map. Colony.
Na Centronomie jest.
Buildings. Star map.
To zakończymy od Centronom najpierw. To oni tak blisko są już. To zaboli. Pauza. W ostatniej chwili się udało, tak naprawdę.
Equipment.
Ściągam ich.
O, tutaj dobrze działa przesuwanie mapy, nie? Prawym przyciskiem klikam i się przesuwa. Tak powinno być też na tej głównej mapie. Nie wiem, czemu tak nie jest. Heavy Sled i Behemoth. I maksymalna lista żołnierzy jest wydana już.
Star map.
Dobra, 94. Jedyne, co oni będą atakować, to jest naprawdę to. Także dookoła się po prostu ustawię tutaj wszystkimi. I teraz tak, Rocket Sled. Może tak po rogach być, o, nawet. W ten sposób. I oczywiście, jeżeli chodzi o Dark Sun, to komputer musi długo pomyśleć, nie? No ja wcisnąłem to oczywiście, ale trzeba czekać. <laughs> Po to, żeby się ekran tak zalał na czerwono. No chyba, że nie wymyślą. Co za algorytm w ogóle im wymyślili, kurde, ustawianie tych żołnierzy, że tak długo to trwa. Jest niepojęte nawet jak na czasy DOSa. No. Dobra, jednak nie wcisnąłem tego, nieważne. Wtedy, nie? Przynajmniej. Okej. Czy Rocket Sledy nie żyją najprawdopodobniej, nie? Po tej walce. To jest radar. Spadaj z tym. Jeden zginął już Rocket Sled. Ale wojna piękna jest. Muszę te planet bronić oczywiście, no bo jak mi zaczną je zabierać, no to tak naprawdę im mniej planet będę miał, tym będzie coraz gorzej. A jak widać, ich wojska no jednak są czasami silniejsze, nie? Tam poprzedni atak był jakiś słabszy. A ja też byłem słabszy.
Tutaj przegrywają pięknie, tutaj trochę jednak dają mi w kość. Ale mniej tutaj czołgów się skupiło jakby, nie? Nie muszę im wydawać rozkazów, bo oni dobrze wiedzą, co trzeba robić. No ten jeden wybuchnie mi, wybuch. Oczywiście elektrownię niszczą, ale to dobrze, nie? Niech się zajmą elektrownią i będą przez to przegrywać. Dobra. Wy tu we czterech jeszcze tego zniszczcie, proszę bardzo. I teraz pomóżcie tym tutaj z prawej strony. No taka wygrana trochę słaba to jest jednak, nie? No dużo jednak wojska stracę. Za dużo. Rozwalcie tamto. Heavy Rocket Sled. Ciekawe, jakby można to by jeszcze usprawnić, nie? Bo mieli więcej do dymych czołgów, ale mimo wszystko przegrali, ale z dużymi moimi stratami, nie? I co można by było zrobić, żeby ograniczyć te straty jeszcze? Może więcej tych właśnie rocket sledów postawić, żeby była większa siła ognia, nie? Bo one mają większą siłę ognia, ale mają mniej zdrowia po prostu, są słabsze, nie? No bo obrona chyba nie była najgorsza, tym bardziej, że to jeszcze to Stronghold pomogło tutaj. Ten już wygra. I co, poddali się. Nasze straty, ich straty. No, stracili więcej, jakby nie patrzeć, nie? Tylko co z tego, skoro mój atak teraz już w szlak trafił.
Star map.
W tej chwili. Czy na Nowej Karolinie jest port kosmiczny, wojskowy?
Colony. Buildings. Star map.
Podlecę. A jest szansa taka, że na ten Center 15, skoro to jest planeta, która dopiero została podbita, to można by ją łatwo odbić, nie?
Items produced.
Zabrać im.
Items produced.
Mam nadzieję, że oni nie lecą na mnie.
Production.
No i z powrotem Behemoth, no. Co tu dużo mówić.
Research.
Nie ma czasu inwestować w nic. Tego flagshipa to chyba będą milion lat robić. Meson Gun jest potrzebny, żeby zrobić flagship 3. Ok. To będzie trzeba do niego dążyć. Oczywiście mam jedno mniej centrum militarne, bo się wyłączyło to na tej planecie, co uszkodzili elektrownię.
Star map.
Pieniądze spadną pewnie do jednego. Dobra, trzeba zaryzykować.
Equipment. Star map.
Trzeba zaryzykować, bo potrzebne są mi bardzo, bardzo mocno nowe planety. Co się stało na Archpolis?
Colony.
Tutaj nie ma radaru po prostu, tak?
Buildings.
Field Telescope. Gdzie on jest? Tutaj. No nie ma. Ale dobra, on nie będzie potrzebny, bo zaraz jak zdobędziemy Center 15, to na Center 15 zbudujemy radar.
Star map.
Ci lecą na mnie? Mam nadzieję, że nie.
Items produced. Satellite destroyed.
A i walka. O, mają nawet jakąś obronę planetarną jednak. Żałosną, bo żałosną, ale mają. Mogę bombami, nie, dokończyć ich, ale... Jest co, jakie działo to jest? Fusion. Okej. Naszych strat 0. Może tak być. Nie ma tu już żadnej fortecy. Nie ma. Zobaczmy, co będą mieli. Nie wyświetla mi się na automapie ich wojsko. Nie wyświetla się ono dlatego, że no nie mam radaru, nie? Jednak. Tego pojazdu z radarem, znaczy się. Tutaj nie jest potrzebna dalsza pomoc. Wy tutaj, wy tutaj.
Ja Yeti. Straszliwa siła ognia jest tego czołgu, jednak Behemota. Ten medium to nie ma z nim szans najmniejszych. Jest tylko szybszy, ale to nic mu nie daje tak naprawdę. Tutaj trzeba wspomóc, bo jest, zaraz stracę ten medium. Stracę jeden, ale nieważne. Na tym etapie to są takie słabe uszy, że po prostu to nie ma znaczenia najmniejszego. Tylko wariat by niszczył te budynki tak naprawdę. Zdobyłem jedną fabrykę przynajmniej tych statków kosmicznych, nie? Dobra, można uznać ten atak za bardzo udany.
Star map.
Co każe się zastanowić, czy by jakieś kolejne planety nie odebrać im. Co? Tutaj Sulepowie na przykład podbili Outer 16.
Production.
A miałem gdzieś tutaj port kosmiczny na pewno.
Star map. Colony. Buildings. Star map.
Nie wiem gdzie, na Ziemi?
Colony. Buildings.
Na Ziemi jest, dobra.
Star map.
Lecimy na Ziemię w takim razie. Production of heavy rocket sled is complete. Ok. 16 tysięcy. Ci będą tutaj oczywiście nienawidzić mnie.
Colony.
Dlatego obniżymy podatki.
Colony information. Buildings.
Postawimy tutaj fortecę.
Colony.
Przy plantach, tak.
Buildings.
Mają dwa planty, to jest aż za dużo nawet.
Colony information.
Nie mają za to w ogóle jedzenia.
Buildings. Colony.
Food Factory, dajesz. Nie tutaj.
Buildings.
To będzie jeszcze tutaj potrzebne.
Colony information.
Na razie nic.
Buildings.
Może jakieś budynki, które zwiększają zadowolenie ich budować? Nie można. Także najmniej podatków jest z kosmitów, najwięcej podatków przychodzi z ludzi. Natomiast zaletą planet kosmitów jest to, że ci kosmici mają te budynki małe, także można ich budować dużo, nie? Ale tak naprawdę po co? Znaczy można upychać ludność, nie? Policyjną można sobie to robić. To ciekawe. Nie wiem, co to daje tak naprawdę.
Pewnie też podnosi morale, ale jakoś nie jest to odzwierciedlone przez żadną statystykę w grze tak naprawdę, nie? Natomiast właśnie
Colony.
to się już dawno prosi, nie? O zbudowanie.
Star map.
Dobra.
Production. Star map.
Dobra, na razie muszę pieniądze zachować. Morgath Empire.
Diplomacy.
Dobrze, pewnie proszą o kasę znowu i znowu nie mam kasy, żeby im dać. 60 tysięcy tym razem. No sorry, no. Sorry, po prostu sorry. Ale może się uda z nim ulepszyć stosunki handlowe, skoro chcą rozmawiać ze mną. Tak jest, dobrze. Że trochę odbiłem to, że musiałem odmówić. Z tym nawet nie muszę. Oni nie wiem, dlaczego jeszcze istnieją tak w ogóle, nie? Z dwoma planetami się nie powinni utrzymać zbyt długo. No ale jednak się utrzymują. Dobrze, przerwa.